Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dziś naszykowałem dla Was bardzo ciekawy temat, a mianowicie epoki historyczne oraz daty ich rozpoczęcia oraz zakończenia. Więc nie przeciągając, zaczynamy. Epoki w historii świata dokładnie dzielimy na prehistorię, od około 3,3 miliona lat temu do 3500 lat przed naszą erą od użycia pierwszych narzędzi do wynalezienia pisma. Starożytność, od około 3500 lat przed naszą erą do 476 roku naszej ery od wynalezienia pisma do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Średniowiecze, od 476 r. do 1492 roku. Od upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego najczęściej do odkrycia Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Nowożytność, od 1492 roku do 1789 roku. Najczęściej od odkrycia Ameryki do wybuchu rewolucji francuskiej. Epoka XIX wieku, od 1789 roku do 1914 roku. Od rewolucji francuskiej do wybuchu I wojny światowej. Współczesność, od 1914 roku do dziś, wliczając w to okres II wojny światowej oraz okres zimnej wojny. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale objaśniłem Wam, jak nazywają się i od kiedy do kiedy trwają poszczególne epoki w historii całego naszego świata. W tym materiale byłoby to wszystko na dziś. Do usłyszenia w przyszłych filmach.